Dajesz. To Marta tam licz. Dobra? Licz, Marta.
Rusz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście,
A ty co, już się zmęczyłeś?
Przerwa. No co?
Aha, przerwa. No, przepraszam. No.
Robią przerwę, no to chyba tak trzeba, nie?
Okej. Myślałem, że się zmęczyłeś.
A ile zrobię?
siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa jeden, dwadzieścia dwa, dwa trzy, dwa cztery, dwa pięć, dwa sześć, dwa siedem, dwa osiem, dwa dziewięć, trzydzieści,
No, no, <laughs> ile tych przerw będziesz? A przepraszam, znowu przepraszam.
Zmęczyłem się.
A rób jak chcesz. <laughs> W końcu długi weekend. Ale jakbyś tyle przerw robił, to Jan nie będzie twojego dyszenia słyszał. <laughs> Z sapania.
Patrz, dyszę.
Już dyszysz? A. Trzy minuty zostały. I o siedem sekund.
trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzy trzy, trzy cztery, trzy pięć, trzy sześć, trzy siedem, trzy osiem, trzy dziewięć, czterdzieści, cztery jeden, cztery dwa.
A.
O!
Tak myślałem, regulaminowo. Jak trzy koła ratunkowe, trzecia przerwa.
Chyba wytrzymał, wytrzymał.
Bez talku?
Cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięćdziesiąt, pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery,
Chyba za dużo zrobiłem.
Ile?
pięćdziesiąt cztery,
Ale teraz chyba za dużo zrobiłem.
A co, podzieliłeś sobie na serię?
Coś tam liczę, nie?
Aha.
Aha. Jak ci ludzie w seriach mogą ćwiczyć? Tego nie wiem. My mamy...
Masti, Masti podobno ma plan piętnastkami.
My mamy ileś tak? O!
No, tak chyba dobrze wyczytałem.
My mamy jedną serię.
O ile dobrze wyczytałem.
Uwaga!
pięć, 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 sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, sześćdziesiąt, sześć, jeden, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, pięć,
Trochę dramaturgii wprowadzimy. Ile jest?
Sześć pięć.
sześć, pięć,
Czy zdążę? siedemdziesiąt. Zdążę czy nie? Czyli jeszcze pięć, tak?
sześć, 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 siedem, sześć, osiem, sześć, dziewięć, siedemdziesiąt.
A! Dla publiki.
<laughs> Równo z sygnałem.
A co?
Zali- zaliczony.